Dzisiaj trudno wyobrazić sobie Piaski Nowe bez tych bloków i bez charakterystycznej bryły kościoła. To osiedle, tak jak wiele innych, powstało w latach, kiedy eliminowano wiarę z przestrzeni społecznej. Jednak mieszkańcy nie zaakceptowali tej wizji.
To było bardzo dużo ludzi, którzy pochodzili zza Krakowa, ze wsi. I wtedy dla nas to było tak oczywiste i po prostu każdy żył tym Bogiem. Więc w związku z powyższym, jeżeli wyszło, wyszła taka inicjatywa, to była niesamowita radość i każdy deklarował na swój sposób, co może zrobić.
Można powiedzieć, że zaczęło się tak naprawdę tutaj życie religijne od wydarzenia pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, gdy ksiądz kardynał Franciszek Macharski odprawił właśnie tutaj mszę świętą polową. Wtedy już było wiadome, że on chce, aby tutaj powstał punkt katechetyczny, pewnie w planach też kościół.
Ustaliliśmy jako rada parafialna i potem ta rada parafialna, to że tak powiem, to była z ludzi tych, którzy w poszczególnych klatkach zbierali pieniążki. Zbieraliśmy raz na trzy y, miesiące. Zro- oczywiście to myśmy zrobili taką listę, że każdy deklarował się tam na jakąś kwotę. I potem y, każdy starał się, żeby się wywiązać z tego, żeby dać. Jeżeli ktoś mógł dać więcej, to dał więcej, ale w każdym bądź razie w każdej klatce były dwie albo trzy osoby, które raz właśnie na te trzy miesiące przechodziły klatkę i zbierały pieniążki i potem przynosiło się do księdza proboszcza z, z podpisami, żeby ktoś nie miał potem jakichś tych, że było więcej, że było mniej i tak dalej. Więc to oddawaliśmy, no a resztę, no to ksiądz proboszcz tym zarządzał. Z tym, że muszę powiedzieć tak jak jest, że nigdy ksiądz proboszcz nie prosił o żadne pieniądze. To od nas było takie z głębi serca, że, no, że mamy pom- pomóc. Tutaj był ten barak, który trzeba było przerobić na y, kaplicę. I to, ten barak się, że tak powiem, przedłużyło Takim dachem prowizorycznym było to pokryte, no żeby tam jak najwięcej osób się mogło zmieścić. Właśnie tutaj były i nasze i śluby, i chrzty, i były pierwsza komunia. To było to takie wszystko, takie, takie z serca.
Z serca z wiernymi działał budowniczy i pierwszy proboszcz parafii. Jak mówią mieszkańcy Piasków, nie można opowiedzieć pełnej historii tej wspólnoty bez wspomnienia o księdzu Andrzeju Burku.
Cały towar, jak tylko rzucił któryś y, robotnik, że brakuje cementu, czy brakuje czegokolwiek, to on jechał, zwoził tutaj, żeby nie musieli stać, żeby nie musieli tracić czasu. Ubrał gumiaki, jak były rowy, doły tutaj jak były wybudowane, to dla niego to nie było, żeby on był nadzorcą. On po prostu, gdzie ci panowie byli, to on tak za nimi wszędzie chodził, wszędzie doglądał. Całym sercem oddał się budowie naszej, naszego kościoła.
piątego października dziewięćdziesiątego siódmego roku było poświęcenie kościoła. Jeszcze nie konsekracja, ale od tego momentu zostały, można powiedzieć, świątynia została otwarta. Msze były odprawiane już codziennie. To pierwszy ważny punkt, dlatego że z tej kaplicy ciasnej, dusznej ludzie przyszli do świątyni. I drugie wydarzenie o ogromnej wadze to jest dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące trzeciego roku, kiedy świątynia została konsekrowana przez kardynała Franciszka Macharskiego. I można powiedzieć, że to było takie zwieńczenie, że oto jest, jak wielu ludzi tamtego pokolenia mówi, nasz Kościół.
Tak powstała parafia Matki Bożej Różańcowej, którą dzisiaj poznajemy. Oaza na Piaskach jest tutaj obecna tak naprawdę od samych początków parafii. To jest no, chyba ponad trzydzieści lat. Czy wy macie jakąś świadomość tego dziedzictwa, tych ludzi, którzy was poprzedzają?
Tak, myślę, że na pewno. I nawet jakby widząc starszych oazowiczów, którzy wspominają swoje czasy, a teraz już są rodzicami na przykład naszych uczestników, ma się właśnie taką świadomość tego, że jakby dużo ludzi tą wspólnotę przed nami budowało.
Wśród tych budowniczych są też liczni duszpasterze. Jednym z nich jest biskup Robert Chrząszcz, który na Piaskach Nowych posługiwał jako wikariusz.
Gdzieś kiedyś tam słyszałem takie, takie zdanie, że, że wspólnota, grupa staje się dla ciebie ważna, jeżeli ona cię kosztuje. Więc w jakiś sposób, że tam gdzieś w tej mojej służbie starałem się być z tą młodzieżą, być z tymi ludźmi, służyć im i to, to jak zawsze każda służba, każda praca wymaga jakiegoś takiego oddania i kosztuje. I dlatego przez to, że kosztuje, staje się ważna i, i, i w jakiś sposób na pewno parafia Piaski Nowe, tutaj Matka Boża Różańcowa zawsze jest w moim sercu, tak jak inne parafie, w których pracowałem, W Polsce czy, czy w Brazylii.
Teraz trochę jest tak, że to, co się dzieje tutaj w realu, to jest jedno, formacja, spotkania, modlitwa, to bycie ze sobą razem, wyjazdy, ale też dużo dzieje się online. Czy to bycie online, bycie na Instagramie, Facebooku, pokazywanie też waszej formacji w ten sposób jest istotne teraz, w tych czasach dzisiejszych?
Myślę, że na pewno. Myślę, że to pokazuje też zarówno pomiędzy poszczególnymi wspólnotami, jak to wygląda, tak też zarówno pokazuje to po prostu ludziom innym, nawet czy niewierzącym, czy wierzącym, nie będącym w oazie, po prostu jak to wygląda.
A co byście powiedzieli ludziom, którzy czasami myślą sobie, po co to w ogóle robić, po co pokazywać teraz na Instagramie, jak wygląda nasze spotkanie? Przecież to jest zupełnie w ogóle niepotrzebne.
Hmm. Tak samo jak niepotrzebne jest pokazywanie swoich zdjęć z siłowni, czy tego, gdzie się było na wakacjach, ale to jest po prostu coś, czym żyjemy, coś, co jest dla nas ważne, co po prostu nadaje dużo radości i chcemy się tym dzielić.
Dobrze jest dzielić się radością na Instagramie, jednak jeszcze lepiej przeżywać ją w rzeczywistości. Spotkania pełne ciekawostek, rozwoju artystycznych umiejętności i dziecięcego śmiechu raz w miesiącu odbywają się w domu parafialnym.
Brakowało oferty dla y, tych najmłodszych. I ja jako mama y, czwórki dzieci y, widziałam tą potrzebę. Też w różnych domach kultury prowadzone są różne zajęcia dla tych najmłodszych. One są właśnie takie moderowane, że rodzic jest najczęściej gdzieś z boku, o ile w ogóle. Natomiast y, troszeczkę zainspirowałam się tym, co jest w Domu Kultury u nas na osiedlu, na Piaskach, plus faktem właśnie, że jestem w ruchu Światło Życie od najmłodszych lat. Wpadłam na taki pomysł, że skoro sama mam takie małe dzieci, to trzeba zrobić coś, żeby one w tych dziwnych czasach dzisiejszych, kiedy postępuje zeświecczenie, już teraz ukorzeniały się w wierze, tak? I stąd pomysł, żeby prowadzić zajęcia takie, które są skierowane na, dla przedszkolaków, tak naprawdę dzieci od drugiego do szóstego, czasem siedmiolatki też przychodzą, aby te dzieci mogły, bawiąc się, poznawać lepiej naszą wiarę.
Bawiąc uczy, ucząc bawi. Grupa Koralik w większości gromadzi głównie mamy z dziećmi. Każdy jednak, kto uważa, że ojcowie nie odnajdą się na spotkaniach, srogo się myli.
Dbamy o to, żeby było równouprawnienie, więc myślę, że nie tylko, nie wolno dyskryminować również ojców. A nie jestem jedynym tatą, który przychodzi na spotkania. Jest dosyć to ciekawe zjawisko, bo raz, że można wymienić się doświadczeniami z innymi ludźmi, z którymi nie zawsze na co dzień się znamy, nie, dotychczas się nie znaliśmy. No plus też widzimy, jak nasze dzieci wchodzą w interakcję z innymi, z innymi dziećmi. Dziecko raz, że, raz, że nabywa samych kompetencji do tego, by odnaleźć się w, w grupie rówieśników, ale też dodatkowo na relację rodzic-dziecko, bo robimy coś razem, robimy wspólnie, pracujemy, spędzamy ten czas razem, no i też pogłębiamy, powiedzmy tak, wiadomo, wdrażamy dziecko w tą duchowość kulturową, czy tutaj właśnie wyznaniową.
Właśnie wkroczył w drugie ćwierćwiecze. Ciągle rozwija repertuar i w modlitwie wspiera parafian mocnym głosem. To wszystko pokazuje, że...
Ten chór trwa. Myślę, że będzie trwał dalej, będzie się rozwijał, rozwija się też nasz repertuar. Ostatnio mieliśmy jubileusz, szykują się kolejne i zapraszam oczywiście na nasze uroczystości wszystkie kościelne, takie jak Boże Ciało, ponieważ my te uroczystości swoim śpiewem również oprawiamy.
A zapraszamy w sposób szczególny panów. Dlaczego?
To jest tak, że z reguły przyciągają em, żony <laughs> panów do nas, e, dlatego że nie jest łatwo panów ośmielić. Powiedziałabym, że niektórzy panowie mają fantastyczne głosy, chodzę, słyszę. Natomiast e, bardziej chodzi, wydaje mi się, o odwagę w tym momencie cywilną, żeby wyjść i zaśpiewać. A z reguły wypada lepiej niż się myśli.
Parafia Matki Bożej Różańcowej pokazuje swoje rozśpiewane oblicze. W repertuarze są nie tylko kanony, ale i chociażby utwory wielbieniowe.
Diecezja kaliska, diecezja przemyska, tarnowska, to rzeczywiście mieliśmy taką możliwość już gdzieś tam odwiedzić i pomodlić się wspólnie z ludźmi. Generalnie nie są to koncerty. Jeżeli jedziemy gdzieś, to, to raczej modlić się i uwielbiać Pana Jezusa. Śpiewem, modlitwą, y, słowem, to, to jest właśnie to, co nam przyświeca. No chyba najbardziej nas y, cieszy to, co mieliśmy z Domem Józefa, czyli z tą telewizją diecezji kaliskiej, gdzie tam mogliśmy przeprowadzić przez dwa dni takie uwielbienia w jednej z parafii, no i to też było później transmitowane, więc to był rzeczywiście taki, taki integralny i taki mocny, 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 mocne wydarzenie w tym, w naszym zespole, no bo dużo nas to kosztowało przygotowania, też wyjazd, sama droga, cztery godziny w jedną stronę. Bardzo pięknie nas tam parafia przyjęła, bo też y, zrobili nam noclegi, nocowaliśmy u ludzi, więc mogliśmy ich poznać, po prostu taka też spotkanie tam z księdzem proboszczem i w ogóle y, z ludźmi na miejscu, no naprawdę piękna rzecz.
Byliśmy po części chorzy <laughs> i z gorączką jechaliśmy.
A, tak, bo to
Ale po drodze też jeszcze mieliśmy spotkanie u znajomych księdza tutaj Piotra, gdzie nas przy, przy, poczęstowali obiadem. Ale drugie takie fantastyczne wydarzenie było w styczniu, kiedy byliśmy w parafii naszego członka zespołu, Emila. Ludzie, którzy fantastycznie się z nami modlili. Wszyscy śpiewali. To nie było tak, że oni przyszli na koncert jakiś kolęd, tylko po prostu śpiewali wszyscy z nami. Uwielbialiśmy fantastycznie. To była niesamowita atmosfera w ogóle.
No staramy się rozpoczynać nasze <laughs> próby modlitwą. Nie zawsze to wychodzi, ale jednak do tego dążymy. Natomiast bardziej okresy przeżywamy w ten sposób, że staramy się jakieś wydarzenia y, robić y, na dany okres, tak jak mamy zawsze przed odpustem mamy takie czuwanie, mamy w Adwencie, później kolendy, w Wielkim Poście, no i teraz właśnie zesłanie Ducha Świętego, to jest taki jakby ostatni już nasz akcent w tym roku z takich większych, większych właśnie czasów, które poświęcamy na próbę, ale przede wszystkim na modlitwę i uwielbienie.
Ostatni akcent w tym roku, więc pewnie po wakacjach wrócicie, a więc jest to też dobry moment na to, żeby zrobić może mały nabór. Wiem, że potrzebujecie pianisty. Jakie wymagania musi spełnić, żeby do zespołu Cantate Rosariae mógł dołączyć?
Musi chcieć grać. <laughs> Przede wszystkim.
Wiele było już takich osób, które przychodziły i rozpoczynały granie z nami, a potem same swoją determinacją też dochodziły do, do poziomu pozostałych muzyków, więc na pewno to nie jest, nie jest tak, że trzeba być super muzykiem, żeby dołączyć do zespołu. To jest wszystko na chwałę Pana, więc wszystkie błędy są do wyeliminowania, ale też nie chodzi o to, żeby grać idealnie, tylko żeby to była modlitwa.
Myśmy się różnili y, charakterologicznie, bardzo. Co tu dużo mówić. W tym sensie, że ksiądz Andrzej był człowiekiem, który na tamte czasy budowy kościoła był fantastyczny. Organizował pracę i był zaangażowany tak, jak ja bym nawet w jednej setnej nie potrafił. On tutaj całe życie dał dla tej parafii. Ja przyszedłem na czas, zresztą to ludziom powiedziałem w pierwszym kazaniu, że przychodzę nie po to, żeby ode mnie zaczęła się historia, tylko przychodzę kontynuować. I to, co wyście zrobili tego cudownego, wspaniałego z księdzem Andrzejem, to ja chcę tylko teraz kontynuować. Wyście budowali i wspólnotę, i kościół materialny. Ja chcę, żebyśmy budowali kościół duchowy, bo już mamy świątynię. Powiem tak, że trwało to na pewno co najmniej dwa trzy lata, kiedy myśmy się jakoś tak wzajemnie przekonywali. To znaczy, myślę, ja przekonywałem ludzi do, do siebie. Nie wiem, na ile to się udało. Myślę o nim z ogromną wdzięcznością, ponieważ to on tych ludzi zapalał do budowy, prowadził i to było jego dzieło. I z wdzięcznością myślę zawsze, odprawiając mszę za parafian, o tych ludziach, którzy budowali Kościół. O tym, jak ludzie poważnie traktują modlitwę, niech świadczy to, że kiedy ze mną było dramatycznie źle, można powiedzieć bardzo źle, krańcowo źle, ja dostawałem od ludzi es em esy, maile, Z zapewnieniem o codziennej modlitwie. To nie było tak zdawkowo. Kiedy było ze mną potwornie źle, kiedy na Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku księża czytali mój list do parafian, w którym było trochę rozważań teologicznych związanych ze zmartwychwstaniem i nadzieją. I kiedy prosiłem ludzi o modlitwę, odzew był taki, że gdybym pozbierał te osoby, które do mnie się wtedy odzywały telefonicznie, mailowo, es em esowo, to grupę tych ludzi bym musiał określić między sto a sto pięćdziesiąt. Więc jeśli mowa z czym kojarzy mi się ta parafia, to kojarzy mi się z tym.
Ciężko było przyjść, na początku przekonać do siebie tych parafian. Czy myśli ksiądz, że w tym momencie tak naprawdę poczuł się ksiądz częścią tej rodziny?
Znaczy, ja mogę powiedzieć z mojej strony. I jeśli powiem to, co mówię przy różnych okazjach, to może zabrzmi pompatycznie, może nieszczerze, ale proszę mi wierzyć, Pan Bóg świadkiem, ja tych ludzi kocham.
Słońce powoli zachodzi nad Piaskami Nowymi, ale na szczęście to tylko koniec odcinka, a nie historii parafii Matki Bożej Różańcowej.
Kolejne pokolenia wiernych i duszpasterzy piszą i nadal będą ją pisały, a my nadal będziemy przemierzali archidiecezję krakowską.
Zachęcamy Was do polubienia tego odcinka i śledzenia naszych mediów, abyście byli cały czas na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami trwającego Kongresu Eucharystycznego Archidiecezji Krakowskiej oraz innymi uroczystościami odbywającymi się w naszej diecezji.
Na dziś to tyle. Do zobaczenia w czerwcu.